Gdy teściowa kolejny raz przyszła w odwiedziny, syn nie wytrzymał i zapytał ją, czy przez te 4 lata nie zdążyła jeszcze przeszukać wszystkich szaf w ich mieszkaniu, i dał jej do zrozumienia, że w ciągu ostatnich 3 miesięcy oni z żoną nie kupili żadnych nowych rzeczy. Dobrze, że przynajmniej mniej pieniędzy wydają, ucieszyła się, a potem zdziwiła, bo zwykle syn nie rozliczał się przed nią. O co ci chodzi? Iwan już niejednokrotnie tłumaczył jej, że nieładnie jest grzebać w cudzych rzeczach, a Rejse Nikołajewna regularnie zaglądała do szaf. Przyjedzie z wizytą i bez skrępowania, nawet przy synowej, sprawdza, co i gdzie leży. I najwyraźniej nie widziała w tym nic niestosownego. Wręcz przeciwnie, uważała, że postępuje słusznie, bo potem miała więcej okazji, by czepiać się synowej. Maryna i Iwan byli małżeństwem od 4 lat, a Rejse Nikołajewna wciąż nie mogła się uspokoić, ciągle znajdowała jakieś preteksty, by się do czegoś przyczepić, raz ganiła synową za koronkowe majtki, mówiąc, że to wstyd i za drogie, że jako mężatka powinna się ubierać skromniej, a nawet raz wyrzuciła jej bieliznę do kosza na śmieci. Innym razem teściowa zobaczyła dziurawe dżinsy Iwana i jakby olśniło ją, że jej syn też w takich chodzi, taka moda podobno, a to podobno nie sprzyja pieniądzom. Słyszała gdzieś, że jeśli chodzi się w podartych ubraniach, to nie będzie pieniędzy i rzuciła się na synową, dała do zrozumienia, że Iwanowi tu nic do tego, to ta żona go zmusza, by chodził w takich łachmanach i dlatego u nich nie ma pieniędzy. Jeśli chodzi o pieniądze, Rejse Nikołajewna była w błędzie, małżonkowie żyli nieźle, ale to jej uwaga pchnęła ich do podjęcia pewnych kroków, postanowili kupić dom, bo dotąd wynajmowali mieszkanie, może wtedy teściowa będzie rzadziej ich odwiedzać, bo dom chcieli kupić w innej dzielnicy, więc matce będzie daleko dojeżdżać. Znaleźli odpowiedni wariant i ucieszyli wszystkich wieścią, że wkrótce będzie można przyjść na parapetówkę, tylko teściowa się nie ucieszyła. Przybiegła i radziła im jeszcze raz się zastanowić, bo własny dom to duże wyzwanie. Syn powiedział, że już wszystko ustalili i dom im odpowiada. Rejse Nikołajewna oburzała się, nie rozumiała, jak starszy syn może tak postąpić, podczas gdy ona sama mieszka z młodszym w swoim mieszkaniu, a Iwan z żoną kupują sobie dom. No po prostu nie wiadomo, jak tu wychowywać dzieci, młodszy radzi się matki, a starszy ją lekceważy, nie podobało jej się, że Iwan słucha tylko swojej żony. Syn odpowiedział, że decyzję podjęli wspólnie z Maryną i razem zainwestowali swoje oszczędności w dom. Matka zapytała, skoro mają dużo pieniędzy, to dlaczego mi nie dali? Skoro z Maksymem mamy gorsze warunki, moglibyście przynajmniej małe mieszkanie kupić. Matka powiedziała, że i tak z dziećmi się nie śpieszcie. Syn był w szoku, że jakoby warunki matki z młodszym bratem są gorsze, tam wszystko jest w porządku, poza sumieniem Maksyma. Iwan dał matce do zrozumienia, że czas, by jej młodszy synek znalazł pracę.
Matka próbowała bronić honoru swojego synka, mówiąc, że on się stara i jak tylko znajdzie producenta, to wszystko będzie dobrze. Ale Iwan się z tym nie zgodził. Granie na gitarze to nie praca, żeby z tego zrobić pracę, trzeba włożyć w to wysiłek, uczyć się czegoś nowego, a on od lat nie zmienia i nie rozwija swojego repertuaru. W ogóle brat z gitarą i ze swoimi równie przeciętnymi kumplami muzykami tylko po barach łazi i matce wciska kit, a matka nie ma nic przeciwko temu, że jej 30-letni synek żyje z jej emerytury, biedaczek jeszcze nie okrzepł, nie można go porzucić. Matka nie chciała dłużej ciągnąć tej rozmowy i odeszła urażona. Na szczęście już więcej się u nich nie pojawiła, bo była zdrowa i aktywna w mediach społecznościowych, gdzie robiła różne udostępnienia, więc można było być spokojnym, że u niej wszystko w miarę dobrze, biorąc pod uwagę, że utrzymuje się na jej koszt. Ale młodszy syn z synową nie cieszyli się długo spokojem, bo teściowa pojawiła się w ich nowym domu po miesiącu. Przyszła w piątek wieczorem, poprosiła, żeby zostać na weekend, powiedziała, że Maksym u nich w mieszkaniu wymienia hydraulikę, a ona chciała pobyć w ciszy. Małżonkom od razu wydało się to dziwne, teściowa nigdy wcześniej nie prosiła o nocleg i brzmiało to podejrzanie, że Maksym coś sam naprawia. Ale Rejse Nikołajewna dumnie oświadczyła, że młodszy syn potrafi nie tylko brzdąkać na gitarze, jak myśli Iwan. Dobra, odpuścili z wypytywaniem, może Maksym rzeczywiście wziął się za robotę. Jednak po weekendzie teściowa nie wyszła. Nie chcieli jej gonić, bo byłoby to niegrzeczne, a pytać, czemu została dłużej niż planowała, też nie chcieli. Żeby nie wyglądało, jakby chcieli ją wyrzucić. Uznali, że Maksym narobił bałaganu z tą hydrauliką. Ale po 4 dniach Iwan w końcu zapytał, jak sprawy w domu. Matka najpierw ze zdziwieniem spytała, jakie sprawy, a potem od razu zaczęła opowiadać, że Maksym tam jeszcze różne drobiazgi przykręca. Było jasne, że teściowa zmyśla, ale znowu jej nie wyrzucili. Siedziała u nich w domu, zajmowała się swoimi sprawami. Zamiast obiecanych 2 dni, została na 2 tygodnie, a potem po prostu zniknęła, nic nie mówiąc gospodarzom. Dzieci wróciły do domu, a Rejzi Nikołajewny i jej rzeczy już tam nie było. Było przykro, że matka wyszła po cichu. Synowa postanowiła to sprawdzić. Okazało się, że teściowa nie tylko nie zostawiła tam żadnych swoich rzeczy, ale wręcz zabrała cudze. Odkryto, że razem z gościem zniknęło portmonetka z kartami i wypłatą jej syna. Iwan zapomniał jej w domu i teraz wszędzie jej szukali, ale nigdzie jej nie było. Syn pojechał wyjaśnić sprawę z matką i wtedy wszystko się wyjaśniło. Okazało się, że ona była zazdrosna, że on kupił dom, a jej ulubieniec Maksym nic nie ma. Dlatego kochająca matka postanowiła postawić synów w równych warunkach, przepisała swoje mieszkanie na Maksyma, myśląc, że teraz każdy z nich będzie miał swoje lokum. Ale nie pomyślała o sobie, zakładała, że będzie nadal mieszkać z młodszym synem.
Jednak Maksym, świadomy, że jest właścicielem mieszkania, postanowił robić tam, co chce. Więc w mieszkaniu cały czas były jakieś próby z przyjaciółmi, pijaństwo, bałagan, ta twórcza atmosfera, jak to określa syn. A matce oprócz dyskomfortu doskwiera też to, że praktycznie ona sama utrzymuje tę kompanię, bo nie może odmówić synkowi, kiedy prosi o pieniądze. W końcu Rejse Nikołajewna postanowiła odpocząć od ukochanego synka, niech teraz jego kumple go karmią. Skoro sama nic nie ma, to przypomniała sobie, że starszy syn ma pieniądze i przyjechała do niego. Tam słuchała i obserwowała jego i synową, przy okazji sprawdzała szuflady, ale Iwan z żoną już wiedzieli, jak teściowa lubi gościć, więc na wszelki wypadek schowali wszystkie wartościowe rzeczy. A potem Rejse Nikołajewna usłyszała o wypłacie syna i pomogła mu zapomnieć portmonetkę w domu. On chciał przełożyć ją z jesiennej kurtki do zimowej, wyjął i położył na szafce, a matka w tym czasie odsunęła tę portmonetkę i przykryła gazetą. Myślała, że jeśli syn od razu przypomni sobie, to znaczy, że nie miał szczęścia, a jeśli nie, to dostanie się do pieniędzy. Ale ona odwróciła jego uwagę rozmową i on ostatecznie zapomniał. Przez 2 tygodnie matka już tęskniła za młodszym synem. Poza tym skarżył się jej, że teraz nie urządzają prób, bo w domu nie ma co jeść. A jego znajomi też mają problemy finansowe. Więc troskliwa mamusia, kiedy tylko się nadarzył moment, poleciała ratować głodnego syna. Za skradzione pieniądze nazbierała jedzenia i gdy przyszedł Iwan, siedziała w mieszkaniu z 30-letnim smarkaczem i karmiła go z łyżki. Oczywiście to już było przesadą, matka wydała wszystkie pieniądze, najwyraźniej obawiając się, że dzieci się domyślą i wszystko jej zabiorą. Nagromadziła zapasów, ale starszy syn machnął na to ręką. Dobrze, że nie wypłacił całej pensji, zabrał portmonetkę z kartami i kazał matce więcej do nich nie przyjeżdżać. Były obelgi, groźby i przekleństwa, ale Iwana ten szantaż już znudził, nie zamierza obciążać bratem. Ale to jak groch o ścianę, niech sami się z tym rozliczają. Nie ma co jeść, może pójść ze swoją gitarą grać w przejściu, jeśli gra w barach, nic mu nie przynosi. Tym razem zapomnieli o teściowej na 2 miesiące, aż tu nagle dzwoni telefon z szpitala, mama z młodszym synem mieli wypadek. Iwan rzucił wszystko i pobiegł tam. Okazało się, że ona jest w stanie poważnym, ale nie krytycznym, a Maksym wyszedł z tego bez większych obrażeń, jeśli nie liczyć paru siniaków. Wypadek okazał się winą Maksyma, złamał przepisy i ucierpiały osoby z drugiego samochodu. Maksym liczył na to, że brat jakoś mu pomoże to załatwić, próbował go przekonać, ale Iwan odmówił, nie zamierza płacić za błędy Lenia.
W końcu młodszy brat musiał sprzedać mieszkanie, żeby uniknąć więzienia. Czy zostały jakieś pieniądze ze sprzedaży, historia nie mówi. Potem ten brat zniknął, nie odwiedzał matki w szpitalu, a tylko zadzwonił jej, że będzie mieszkał u muzykalnych przyjaciół. Nie interesowało go, co będzie z matką, skoro ma jeszcze jednego syna, który jest bogaty. Narobił młodszy brat, a sprzątać musiał starszy. Iwan i jego żona na zmianę odwiedzali matkę w szpitalu, a gdy ją wypisali, zabrali ją do siebie do domu, ale jednak u Iwana, w przeciwieństwie do brata, jest sumienie. Przez kilka miesięcy Rejsę Nikołajewna jęczała, goiły się jej złamania, była łagodna i pokornie przyjmowała pomoc. Ale gdy doszła do siebie, zaczęła domagać się swoich praw. Jedzenie jej nie takie, a gdy wszyscy są w pracy, sama sobie gotuje. Znowu wszędzie grzebała i krytykowała niegospodarną synową. Nie mogli wymyślić, co z tym zrobić, nawet kupić jej osobny pokój, żeby tam mieszkała sama, ale i tak oddałaby go młodszemu synowi, bo nic jej nie nauczyło, że to on ją pozbawił mieszkania. Mimo to on jest biedaczkiem. I nagle sprawa rozwiązała się nieoczekiwanie. Kiedy synowa wróciła z pracy, od razu jak zwykle poszła do lodówki, a ta była całkowicie pusta. Najpierw pomyślała, że teściowa coś w niej posprzątała, ale lodówka była włączona i ewidentnie nikt jej nie dotykał, a u Mariny zawsze panował w niej porządek. Okazało się, że to teściowa oddała wszystko młodszemu synowi, który dziś ją odwiedził. Rejsę Nikołajewna od razu z pretensjami rzuciła się na synową, przecież teraz tu mieszkam, to czemu nie mogę przyjąć własnego syna w gości, cóż jej można powiedzieć. Bezcelowe jest udowadnianie, że po wszystkim, co ona wywijała, takich gości tu nie chcą widzieć. A ona ma tylko jedno na ustach, jej syneczek, którego dawno nie widziała, jest głodny. I nakarmiła swojego Maksimka, dając mu coś ze sobą. On prosił o pieniądze, ale Rejsę Nikołajewna w domu niczego nie znalazła. Kiedy starszy syn wrócił z pracy, jego matka kłóciła się z jego żoną, dowiedziawszy się, że przychodził brat i prosił o pieniądze. Syn poważnie się zdenerwował. Groził nawet, że odwiezie matkę do domu opieki i prosił, żeby pomyślała o sobie. Ale ona ani myśli, upiera się, że biedny Maksim nie ma pomocy, a starszy brat jest egoistą, jakby już zapomniała, co ten biedny Maksimek jej zrobił. Potem zaczęła krzyczeć na syna, że to nieładnie ukrywać przed matką pieniądze. Na szczęście, nauczeni gorzkimi doświadczeniami, ukrywali wszystkie wartościowe rzeczy, bo inaczej kochająca mamusia wszystko by z domu wyciągnęła, a może jeszcze wpadnie na pomysł sprzedania sprzętów. U Rejzi Nikołajewny zaczął się atak histerii, zachowywała się jak rozkapryszone dziecko. Postanowiono więc zawieźć teściową na badania do szpitala psychiatrycznego.
Nic poważnego u niej nie stwierdzono, podano leki uspokajające i wypuszczono do domu. Syn z synową postanowili wynająć matce pokój w akademiku, aby już nie mieszkać razem z nią. Przez jakiś czas nastała cisza, młodszy brat długo się nie odzywał, a potem dostał wyrok za handel narkotykami. Teściowa nawet znalazła pracę, zaczęła sprzedawać kosmetyki w jednej znanej firmie sieciowej, w przeciwnym razie Iwan groził, że przestanie wszelką pomoc, w tym opłatę za wynajęty pokój. Zbliżała się złota pora roku, jedni z żalem żegnali lato, a Marina i Wania z niecierpliwością oczekiwali nadejścia jesieni. Nietypowa dla młodych ludzi miłość do tej pory roku była spowodowana tym, że mąż pomagał przyjacielowi w interesach, dostarczając produkty do jego prywatnego obozu dla dzieci. Całe lato ciężko pracował jako kierowca w głównej pracy i równolegle u przyjaciela, a jesienią ten szalony rytm się kończył. Jego żona też była zmęczona, chociaż sama nie dorabiała, ale dużo czasu zajmowała jej droga do firmy. Po 3 latach pracy tam już nie chciała żadnych pieniędzy i wolałaby zarabiać mniej, ale się wyspać. Dlatego młodzi ludzie z utęsknieniem wyczekiwali nadejścia jesieni. Kiedy 1 września dzieci szły do szkoły, oni z ulgą odetchnęli. Do następnego lata mogli się zrelaksować, a teraz gdzieś pojechać, na przykład do lasu na grzyby. Co bardzo lubili. W tym roku jakby specjalnie pogoda im to ułatwiła, słońce wciąż grzało, a niedawno przeszły deszcze. Trochę odpoczywając i czekając na kolejny słoneczny dzień, małżonkowie szykowali się do lasu i pierwsza sobota okazała się hojna w plony. Młoda para wróciła do domu z 2 wiadrami rydzy. Sami sobie zazdrościli, nigdy wcześniej nie mieli takiego połowu. Marina zarówno zakonserwowała kilka słoików, jak i ugotowała zupę, a także przyrządziła ziemniaki ze śmietaną. Przez cały tydzień jedli rydzę na różne sposoby. Wieczorami siedzieli w kuchni, patrzyli przez okno i cieszyli się, że znowu idą deszcze, co oznaczało, że będzie jeszcze więcej grzybów. A prognoza pogody mówiła, że w niedzielę znów będzie słonecznie. Chodźmy znowu na grzyby, zaproponowała żona. I Wania od razu się zgodził. Ale przecież nie byli egoistami, chcieli podzielić się radością ze wszystkimi, szczególnie z bliskimi. Dlaczego więc nie dać matce możliwość nazbierania leśnych darów? Rodzice Mariny kategorycznie nie jedli grzybów. Ojciec kiedyś się nimi zatruł, więc teraz bali się ich zbierać. Nie ufali ani sobie, ani dzieciom, jedli tylko sprawdzone, sklepowe. Natomiast teściowa zawsze z przyjemnością częstowała się grzybami. Wania i Marina co roku chodzili na grzyby. I zawsze na stole stawiali talerzyk z solonymi grzybkami.
Teściowa zawsze z zazdrością mówiła, że chciałaby, żeby ktoś jej je przyniósł, a ona mogłaby je pozakładać na zimę. Dlatego dzieci postanowiły spełnić jej życzenie, prawda? Sami nie mieli zamiaru podrzucać jej grzybów. Ale wziąć ją do lasu, dlaczego nie? Pogoda była dobra, spacer nie zaszkodzi. Wania z żoną byli pewni, że jego matka będzie miała przyjemność z tego przedsięwzięcia. Ale od samego początku wszystko zaczęło iść nie tak. Po pierwsze, Rejse Nikołajewna kilka razy zmieniała plany. To jedzie, to nie jedzie, to mówi, żeby nie wychodzić tak wcześnie, to lepiej pójść wcześniej, żeby było mniej ludzi. Wtedy można będzie zebrać wszystkie śmietanki. Syn z synową już nie cieszyli się, że zaproponowali. I tak naprawdę powinni byli odmówić po tych wahaniach. Ale postanowili doprowadzić sprawę do końca. Marina myślała, że koniecznie trzeba wyjechać razem. Wciąż była nadzieja, że teściowa stanie się normalną osobą, mimo jej wcześniejszych zasług. Ale Rejse Nikołajewna i tak wiecznie była niezadowolona ze wszystkiego. Zdarzało się, że nawet obrażała synową i krytykowała ją z Wanią. Ale na łonie natury przecież powinna się zrelaksować. Jednak teściowa, jak rano wsiadła do samochodu, była niezadowolona. I w takim samym nastroju z niego wysiadła pod wieczór. Co więcej, rano była zmęczona. Bo to był dzień wolny i nikt jej nie dał wyspać się. A wieczorem była zmęczona, bo przez cały dzień ganiał ją po lesie. Chociaż nikt jej tam siłą nie ciągnął. Zaproponowali, a ona się zgodziła, wyszło na to, że jakby to ona zrobiła synowi z synową przysługę. Pojechała im nazbierać grzybów. Ale zabrała ze sobą dwa wiadra, do których Marina włożyła grzybów po same brzegi. Bo wyszło, że teściowa sama nazbierała mało. Ale lepiej by tego nie dodawali, bo do wszystkich wcześniejszych niezadowolenia doszło jeszcze jedno. Rejse Nikołajewna oskarżyła synową, że jej dodała pracy. To ty teraz próżnujesz, a ja rano do pracy, oświadczyła teściowa. Marina nie próbowała niczemu zaprzeczać. Inaczej jeszcze by dostała. Już i tak wysłuchała całą masę pretensji. Synowa niechcący wspomniała, że zwolniła się z pracy. Ale i tak musi przepracować 2 tygodnie. Czyli w poniedziałek nie będzie próżnować. Jak zwykle wstanie o 5:30, przygotuje śniadanie sobie i mężowi i pojedzie do pracy, a to godzina drogi. Ale oczywiście teściowej nie obchodziło, że synowa traci mnóstwo czasu na dojazd i się męczy. Dla Rejzi Nikołajewny najważniejsze było, żeby była praca i zarabiane pieniądze. Jakie tam czyjeś niedogodności, to nieważne. I gdy matka usłyszała, że synowa rzuca pracę, to nawet nie dała jej dokończyć.
Że Maryna będzie pracować zdalnie z domu. Od razu otworzyła usta. Co za niefrasobliwość. Nie należy siadać mężowi na karku. Sama teściowa, można powiedzieć, siedziała na karku syna. Pracowała wyłącznie po to, by nie było powodów do pretensji. Rozprowadzała kosmetyki znanej firmy sieciowej. Okresowo dokonywała wypadów do swoich znajomych. Gdzieś do firm i zakładów. I opowiadała, jak włosy będą lśnić, a skóra odmłodnieje. I ktoś przecież kupował. Synowa nie była zachwycona teściową, jednak starała się być z nią uprzejma. A to kosztowało ją dużo wysiłku. Na przykład nawet w tę niedzielę, gdy im z Wanią przyszedł do głowy ten głupi pomysł, by zabrać ze sobą teściową. Spóźniliście się o 10 minut, oświadczyła pierwszym zdaniem Rejsę Nikołajewna. Mamo, po co trzeba było wychodzić dokładnie o 7:00? Zapytał Wania. Przecież powiedziałem, że zadzwonię, jak będziemy podjeżdżać. Ale jego matka była kobietą punktualną, jak się chełpiła. Powiedzieli na 7:00, to na 7:00. Synowa bardzo wątpiła, że ona faktycznie zeszła na dół o 7:00. Ale nie było sensu temu zaprzeczać. W każdym razie te 10 minut nie poszło teściowej na marne. Zauważyła, czyj pies załatwia się przy klatce schodowej i dumnie oświadczyła, że już zdążyła pokłócić się z jego właścicielem. Dalej już w samochodzie Rejse Nikołajewna zaczęła rozwijać temat chamów i wypowiadać się na temat sąsiadów, którzy nieprawidłowo parkują swoje samochody, nie donoszą śmieci do pojemników na śmieci i tym podobne. W efekcie Wania i Marina przez całą drogę wysłuchiwali negatywów teściowej. Młodzi ludzie dowiedzieli się, że nie tylko sąsiedzi, ale w ogóle wszyscy dookoła to idioci. Wszędzie jest źle, straszne jest życie. Młodzi ludzie pozbyli się tego negatywizmu dopiero wtedy, gdy weszli do lasu. I to tylko na chwilę. Teściowa zaczęła kłócić się z grupą grzybiarzy, którzy również przyjechali na cichą łowę. Marinie wydawało się, że głos Rejzi Nikołajewny niesie się po całym lesie. Dobrze, że to nie był wyjazd na ryby, bo by spłoszyła całą rybę. Może i dłużej chodziliby po lesie. Ale Marina nie wytrzymała i zaproponowała mężowi powrót do domu. Mówi, że jutro do pracy, a z grzybami jeszcze trzeba się uporać. Wracali tak samo. Teściowa kontynuowała swoje skargi na wszystkich i wszystko. A potem usłyszała, że synowa odeszła z pracy i poniosła się. Nieładnie tak mówić, ale dobrze, że na drodze była wypadek. To ją przełączyło na inną falę. A potem Wania zawiózł ją do domu, a oni z Mariną pojechali do siebie. Pozostałą drogę cieszyli się ciszą. W każdym razie wytrzymywanie Rejzi Nikołajewny było trudne, pewnie dlatego też kupują u niej kosmetyki, aby się od nich szybciej uwolnić. A CEO?
To też dobry ruch marketingowy. W domu młodzi ludzie szybko przekąsili i zabrali się do obróbki grzybów. Na te niecałe dwa wiadra zajęło im to kilka godzin. Postanowili je zasolić, a gdy już wszystko przemyli, zakonserwowali w słoikach. Było już prawie godzina 23, zmęczeni, ale szczęśliwi małżonkowie szykowali się, by iść spać. Ale nagle rozległo się pukanie do drzwi. Nocnym gościem okazała się teściowa. Wania nie zdążył się zdziwić późną wizytą matki, bo ta go odepchnęła i wpadła do środka. Synowa przetarła oczy, nie wierząc, że Rejse Nikołajewna jej się nie przywidziała. Ale już w następnej chwili sen jak ręką odjął. Ten potwór, inaczej teściowej nie można nazwać. Zaczął ryczeć wulgaryzmami na cały apartament. Wania i Marina ze strachem przytulili się do siebie, na początku nie rozumiejąc, o co chodzi. Ale gdy teściowa zaczęła obrażać synową, wszystko się wyjaśniło. Rejse Nikołajewna była niezadowolona, że Marina porzuciła swoją pracę. Najwyraźniej przesiedziała, przemyślała informację i zrozumiała, że ona i jej syn są w niebezpieczeństwie. Ta szczurza kobieta zaćmiła im umysły. Nigdy nie stracili czujności, usiadła im na karku. Mamo, po pierwsze to nie twoja sprawa, próbował ją uspokoić syn, a po drugie, Marina będzie pracować zdalnie i ty temu wierzysz. Głupku, przewróciła oczami matka. Nie trzeba mówić, że kobieta tak bardzo wpadła w szał, że nie miało sensu z nią o czymkolwiek rozmawiać. Jak baran upierała się przy swoim, jednocześnie poniżając synową. Mariny jeszcze jej takiej nie widziała. Nawet przypuszczała, że teściowa może być pod wpływem jakichś substancji. Ale Wania wiedział, że u jego matki zdarzają się takie wybuchy i dopóki się nie wygada, nic nie pomoże. Jednak spróbowali ją uspokoić. Syn dowodził, że między nim a żoną wszystko jest w porządku. Nikt mu na kark nie siada. Jeśli nawet usiądzie, to on nie będzie przeciwny. Marinka z kolei próbowała przekonać teściową, że jest samodzielną kobietą i zawsze będzie przynosić do rodziny pieniądze. Czego chciała osiągnąć gościni, było niejasne. Prawdopodobnie sama nie zdawała sobie sprawy, czego oczekuje. Poproszono ją, by wyszła, ale ona usadowiła się w kuchni i oświadczyła, że nie ruszy się z miejsca. Przecież nie możecie tu siedzieć całą noc, zauważyła synowa. Jeśli trzeba, to przesiedzę tu całą noc, zacisnęła usta teściowa. Wania nie wytrzymał i poszedł zapalić na balkon. Miał nadzieję, że matka się uspokoi i pójdzie spać. Ale tylko Ceo wyszedł, ona chwyciła nóż i rzuciła się na synową. Marina nie zdążyła nic zrozumieć, na szczęście zdołała chwycić ją za rękę, ale teściowa złapała dziewczynę za włosy. Między kobietami wywiązała się szarpanina.
Obie krzyczały, ale najwyraźniej Wania nie zrozumiał, że to wszystko jest poważne. Matka już wcześniej darła się na cały głos. Ale kiedy on wrócił, jego żonie udało się obronić przed teściową. Teściowa właśnie upadła na podłogę i próbowała wstać. Rękaw jej bluzki był rozdarty, ale jej przeciwniczka wyglądała jeszcze gorzej. Na twarzy i rękach Mariny była krew. Raisa Nikołajewna lubiła dbać o swój manicurę i miała zawsze długie paznokcie. Więc wbijała się w skórę poważnie. Wania nie zamierzał tolerować takich wybryków matki i zadzwonił pod 112 gościni, usłyszawszy o policji, natychmiast uciekła. Tymczasem małżonkowie nie anulowali wezwania. Poczekali na przyjazd policji i sporządzili protokół. Marinka nie odmówiła skierowania na sądowo-lekarską ekspertyzę w celu udokumentowania obrażeń. Trzeba jakoś uspokoić teściową. Bo ona uważa, że może zachowywać się wobec synowej, jak jej się podoba. Wcześniej już obrażała, ale teraz stało się jasne, że może się posunąć daleko. Młoda kobieta nie chciała ponownie spotkać się z szponami matki męża. Wania nie stanął w obronie swojej matki. Niech trzyma się z dala, bo wtrąca się w ich życie i wiecznie jest w negatywnym nastroju. Ale być może teraz zrozumie, że życie nie było aż tak złe. Nie zobaczy, że może być jeszcze gorzej. Następnego dnia Raisa Nikołajewna zdała sobie sprawę z tego, co się stało. Zadzwoniła do synowej, prosząc, aby wycofała zawiadomienie i nie dopuściła do sprawy sądowej. Twierdząc, że jest zmęczona, a świeże powietrze tak na nią podziałało. Przyzwyczaiła się do nasycenia mózgu tlenem. Jednak synowa również odmówiła takiej propozycji. Niech matka poniesie konsekwencje i odpowie przed prawem. A to właśnie zmieni jej charakter. Sąd uznał Raisę Nikołajewną za niepoczytalną i skierował na przymusowe leczenie w szpitalu psychiatrycznym, gdzie spędziła resztę swoich dni. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału, klikając w lubię to. Dla mnie to bardzo ważne. Do następnego spotkania.